Wiesz, rzucamy, trafiamy, pijemy, dopóki oni puszki nie postawią.
To daj piwo. Do poli. Wy dwoje gracie? A on sam?
A oni rzucają i my musimy puszkę postawić, jak trafią.
Tak. Gumę muszę założyć.
Na miejsce.
Czekaj, gumę muszę założyć, bez gumy jest chujowo.
Alicja, odejdź, odejdź.
Otwierać piwa?
Alicja, odejdź, bo koza tam stoi.
Otwierać piwa?
Jak żeż mordę strzelił, Alicjo!
No idź tam koza szybko.
Zmieniłaś się.
Ona teraz jest lasenka.
Bo nie ma czasu.
Kurwa, jedno rzut otwarte jest piwo.
No twoje musisz otworzyć swoje.
Każdy swoje pije.
No, co, że nie, jak tak, jak tak.
Czy chyba nie?
Koza, wstawaj, no wstawaj na miejsce, bo nie ma czasu.
Chcę otworzyć?
Kto zaczyna?
Ja mam piłkę. Jak ja trafię, to szybko pijemy piwo, dopóki oni puszki nie postawią. Jak krzykną stop, to przestajemy pić.
I nie krzykną stop.
Okej?
Ale tą puszkę co przewrócicie?
Tak.
Tak.
Nie, nie pij!
Ja spiję pianę.
Nie pij! Nie, nie, nie!
Nie.
Nie oszukuj!
Dobra.
Witon.
Dobra, zaczynamy.
Start!
Start! O kurwa, nie pijemy.
Ja teraz?
Ja tam
Ja, zrobimy po prawej i ja lecę, jak oni będą rzucać.
Jest.
Kurwa, jeszcze z tyłu.
Co koza, kurwa.
Stop! Stop!
We dwóch pijemy?
Dwóch cały czas.
No we dwóch, a ja.
O kurwa.
Nie, kurwa.
No ja biegam.
Biegniesz czy ja? Stop! Biegus. To było oszustwo dopiero.
Teraz biegniesz i stawisz, okej?
No.
A. Biegnie się.
Stop!
Piłeczka. Czemu?
Na razie wygrywamy.
Kto? Gdzie? Kto?
Ja biegnę, ja biegnę.
Łysy, kurwa, tra.
Jebana suka. Stop!
Miejsce! W rządku.
Dobre! To jest oszustwo, kurwa. To jest granie, kurwa.
A co?
Niezgodnie z fair play.
Nie ma to jak gadasz do pustego namiotu. <laughs> Można, on chyba nie odpowie. Tak.
A.
Łysy, biegniesz. Koniec.
Ach.
Kurwa, to ty, bo to przewrócisz i chuj będzie. Będzie dyskwalifikacja.
Musimy wygrać.
Biegniesz, tak, tak.
Ja rzucam, jak skurwysyna nie trafię, ni skurwysyna.
No. Popatrz tego namiotu nie jest straszne. Kurwa, przymierz się.
No widzę.
Przymierz się. Do czego?
Biegniesz i ustawiasz.
Aj!
A, przygotuj się.
Chlejem, chlejem.
Przygotuj się, mistrz rzuca. Kurwa, no zeszła mi prawa noga.
Prawa ci zeszła, tak?
Ja stawiam.
Ja stawiam, bo rzucałem.
Ach!
Za mało piwa, za mały cel.
Co? Co? Tak, tak.
No kurwa, nie te moc. Lecisz, lecisz jakby co.
Gotujcie jeść.
Co to za mecz?
No kurwa, za mało wypiliśmy jeszcze.
Za mało. Kurwa, ledwo.
Przygotuj się, przygotuj.
Stop!
Ja już mam mniej niż pół.
Łysy już ledwo co stoi.
Kurwa, je.
Końcówka, dwa łyki.
No i dobrze, okej.
A jak ja skończę, to co? To wygrywamy?
Dalej jedziemy, dopóki ja nie.
Dopóki ty nie skończysz dalej. Ostatni gasi światło, ostatniego gryzie pies.
Stop!
Stop! Ostatni zawsze. Stanie w matce.
Biegniesz, biegniesz. Nie musisz.
Chuj, kurwa, oko krzywe jak skurwysyn.
Biegniesz.
Tak.
Ło!
Ty Biegus, nie bądź taki groźny.
Nie bądź groźny, bo cela masz całego piegus. Ja też zresztą, chuj.
Leć.
Set, set.
Ready?
Gem set mecz od razu.
Kurwa, łysy, ty za mało wypiłeś, kurwa. Stop! <laughs> Nie pluj!
To jest pianka.
Dawajcie piłkę, nasza piłka.
Dlaczego?
Bo łysy rzucał.
O kurwa. Trzeba piwa naruchać i gramy.
Stop!
Pierdol piłkę!
Stop!
Pierdol piłkę!
Pierdol piłkę.
Weź fotel!
Pierdol piłkę, weź fotel.
Dzień dobry, proszę opuścić boisko.
Kurwa!
Kurwa, ja go skądś znam, nie?
No rok temu, nie pamiętasz?
Tak? Aha.
Rok temu! Kurwa, chodźcie się robiliście.
Biegus!
Biegus, dawaj, gramy.
Tu nie ma przerw technicznych, kurwa. Nie dotankowuj.
Są, kurwa.
Nie dotankowuj się, bo to wpływa na twoją koordynację ruchową.
W takich przypadkach są.
Czekaj, zaraz pogadamy, zaraz popatrzę.
Kurwa mać.
Kurwa, blisko było.
To nie fair, bo ja teraz już jestem pijany po tym
Leci.
No nie, a no, to nie trzeba było pić.
zwycięstwie.
Lecę.
Mam pomysł. Oszukuje ta piłka.
No, no. Teraz nie, ja już kończę, kurwa, łysy.
Stop!
Jeszcze ja.
Ale wkurwilibyście się, jakbym nie wcisnął nagrywania.
No.
<laughs>
Chuj by były.
Na YouTube jesteśmy.
Masz to wysłać wszystkim.
Siadaj sobie.
Ty teraz biegniesz.
Nie ma piwa.
Nieważne, ja mam piwo. Ja muszę wypić.
W tym roku ja wszystko.
Przegramy, ale rzucasz i tak.
A?
Bo drużyna to drużyna, no nie?
A? Noż kurwa mać.
Lecisz!
Gdzie leci?
Ja mówię, że on leci.
Na Szczecin.
Nigdzie nie leci na razie jeszcze. Biegu skocz jeszcze raz, traf.
Nie.
Nie, dobrze. Tego jeszcze dawno nie próbowałam.
Czemu? O kurwa mać. Ale już urwał.
Stop!
Stop!
Łyczek, ja mam łyczkę jeszcze.
Ona już skończyła.
A?
Skończyłaś?
Dam radę. Dam radę.
Ty wypierdolisz to na nas, czy ile tam się kurwa pół piwa?
Zobaczymy.
Ja pół jeszcze.
Łysy. To nasz ostatni. Kurwa. No.
Aż ty mordo.
Proszę filmować.
Łysy, nie rzucaj tak, bo na namiot polecę.
Nie ma, to są czynniki.
Piękko!
Są czynniki nie wpływające na przebieg gry.
Wreszcie.
To pij, pij.
Stop!
Ile jeszcze? No to jeden łyk, kurwa. Przegraliście.
Nie, zależy.
Jak teraz dobrze traf.
Tam jeszcze trochę jest.
Przegramy. <laughs> Chyba się wypijesz jak Ania.
No.
Piwo na dwa łyki. <laughs>
Ania dała radę.
Ania grała?
No kurwa jak?
No. Grała, grała.
To my gramy.
Napierdalała!
Ania, uśmiech!
Później nic nie pamiętała.
Ania, to chodź do nas, zagramy. Dawaj, dawaj. Dawaj, to pięciolitrówkę piwem nalej i gramy.
Cze.
No.
Bo wycieczka idzie.
Kibice idą.
Kibice
Kibi?
Hasło, hasło!
wojsko. Smaruj rogala, dobrze.
Maruj rogala. Bardzo dobrze!
Ale są wczoraj idą, nawet nie pytamy się, oni od razu smarują rogala.
Dobra. Rzucam.
Tak, tresujemy ich.
Coraz
Kurwa.
Stop! Jeszcze nie koniec.
Koniec, a już koniec.
Ale ona nie.
Everything depends on my shot.
No, your shot is the best.
O!
O!
Jak to zrobiłeś? Nie rzuciłeś, a rzuciłeś.
Kurwa, to jest ping-pong.
Ping pong. O kurwa mać. Ma ktoś chusteczkę higieniczną albo papier toaletowy?
Ja biegnę, ja biegnę.
Hermanik?
Rzucaj. Nie traf. Nie traf. Nie traf.
Traf kurwa łysy.
Kurwa.
Jest. Mamy szansę.
Nie traf, ale uważaj!
Traf, traf, kurwa, traf,
Traf.
Osa, osa!
Ty kurwa, łysy, ty miałeś bieg.
tak! Kurwa, pi, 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 dajesz, dajesz.
No! Ty miałeś bieg.
Jeszcze łyczek.
Wiem.
Ale ona pluje.
Tak się dzieje, tak się dzieje właśnie.
Ona pluje. Ależ ładna prawa pierś.
Obmoczona.
Oj tak.
Dawaj, bo to jest łyk, to jest łyk, to jest łyk. Nie, nie rzucaj, tylko się przymierz, przymierz się. Przymierz się, kurwa. To nie jest pierś.
Klej i wygraliśmy. Jaki stop, jak tam musisz dobiec.
I chuj.
Ja, kurwa.
Dziękuję bardzo. Dajcie chusteczkę, kurwa, papier.
Honorowa wymiana koszulek po meczu. <laughs>
Gdzie są tarasy?
Woodstock 2010!
Tarasy, dajcie papier.
Będziemy na YouTube.
A na 11 będziemy znów grać.
Ja pierdolę. Ale jest chuj, ale jest naprawdę.